Adam Mickiewicz, pani Twardowska. Ballada. Jedzą, piją, lulki palą, tańce, hulanka swawola, Ledwie karczmy nie rozwalą. Ha, ha, hi, hi. hej za hola. Twardowski siadł w końcu stoła, podparł się w boki jak basza. Hulaj dusza, hulaj woła, śmieszy, tumani przestrasza. Żołnierzowi co grał zucha, wszystkich łaje i potrąca, świsnął szablą koło ucha, już z żołnierza masz zająca. Na patrona z trybunału co milczkiem wypróżniał rondel, zadzwonił kieską pomału, z patrona robi się kondel. Szewcu w nos wyciął trzy szczutki, do łba przymknął trzy rureczki, cmoknął cmok i gdański wódki wytoczył ze łba półbeczki. Wtem, gdy wódkę pił z kielicha, kielich zaświstał, zazgrzytał. Patrzy na dno. Co u licha? Po coś tu kumie zawitał? Diablik to był w wódce na dnie, istny Niemiec, sztuczka kusa. Skłonił się gościom układnie, zdjął kapelusz i dał susa. Z kielicha aż na podłogę pada, rośnie na dwa łokcie, nos jak haczyk, kurzą nogę i krogulcze ma paznokcie. A! Twardowski. Witam, bracie, to mówiąc bierze obsesem. Cóż to, czyliż mnie nie znacie? Jestem Mefistofelesem. Wszak ze mnąś na Łysej górze robił o duże zapisy. Cyrograf na byczej skórze podpisałeś. Ty Ibisy. — miały słuchać twego rymu. Ty... Jak dwa lata przebiegną, miałeś pojechać do Rzymu, by cię tam porwać jak swego. Już i siedem lat uciekło. Cyrograf nadal nie służy. Ty, czarami dręcząc piekło, ani myślisz o podróży. Ale zemsta, choć leniwa, nagnała cię w nasze sieci. Ta karczma Rzym się nazywa. Kładę areszt na Waszeci. Twardowski ku drzwiom się kwapił. Na takie dictum acerbum? Diabeł za kuntusz ułapił? A gdzie jest nobile verbum? Co tu począć, kusa rada. Przyjdzie już nałożyć głową. Twardowski na koncept wpada i zadaje trudność nową. Patrz w kontrakt, Mefistofilu. Tam warunki takie stoją. Po latach tylu a tylu, gdy przyjdziesz brać duszę moją, będę miał prawo trzy razy. Zaprząc ciebie do roboty, a ty najtwardsze rozkazy musisz spełnić co do joty. Patrz, oto jest karczmy godło, koń malowany na płótnie. Ja chcę mu wskoczyć na siodło, a koń niech skopyta utnie. Skręć mi przy tym biczek z piasku, żebym miał czem konia chłostać i wymuruj gmach w tym lasku, bym miał gdzie na popas zostać. Gmach? Będzie z ziarnek orzecha, wysoki pod szczyt krępaku, z brud żydowskich ma być strzecha podbita na nasieniem maku. Patrz, oto na miarę cwieczek, cal gruby, długi trzy cale, w każde z makowych ziarneczek wbij mnie takie trzy bratnale. Mefistofil duchem skoczy, konia czyści, karmi, poi, potem bicz z piasku utoczy i już w gotowości stoi. Fardowski dosiadł u biegusa, próbuje podskoków, zwrotów, stępa, galopuje, kłusa, patrzy, aż i gmach już gotów. No, wygrałeś, panie bisie, lecz druga rzecz nieskończona. Trzeba się skąpać w tym misie, a to jest woda. Święcona. Diabeł kurczy się i krztusi, aż zimny pot na nim bije, lecz... Pan każe, sługa musi, skąpał się, biedak po szyję. Wyleciał potem, jak z procy, otrząsnął się, dbrum parsknął raźnie. Teraz już eś w naszej mocy, najgorętrzą, odbył łaźnie. Jeszcze jedno będzie kwita, zaraz pęknie moc czartowska. Patrzaj, oto jest kobita, moja żoneczka, twardowska. Ja na rok u Belzebuba przyjmę za ciebie mieszkanie, niech przez ten rok moja luba z tobą jak z mężem zostanie. Przysiąż jej miłość, szacunek i posłuszeństwo bez granic. Złamiesz choć jeden warunek, już cała ugoda na nic. Diabeł do niego pół ucha, pół oka zwrócił do samki. Niby patrzy, niby słucha tymczasem już blisko klamki, gdy mu twardowski dokucza od drzwi, od okien odpycha, czmychnąwszy dziurką od klucza, dotąd jak czmycha, tak czmycha.